Witam Was, moi kochani, niestety jeszcze takim zachrypniętym głosem. <laughs> Mam nadzieję, że to mi szybko przejdzie. Jest już dość późno, ale wyciągamy karty na 23 grudnia już. Jest to oczywiście czytanie ogólne, a pełne czytanie znajdziecie, kochani, na moim TikToku oraz na moim YouTubie Tarotowe Przesłania dla Ciebie w zakładce Filmy. Na 23 grudnia wyszła nam całkiem pozytywna karta szóstki pucharów i przesłanie od jednorożców duchowe spełnienie. Zapowiada się dzień taki bardzo spokojny, <clears throat> nostalgiczny. Możemy wspominać przeszłość, nawet odległą, nawet nasze dzieciństwo. Możemy także spotkać niespodziewanie kogoś właśnie z naszej odległej przeszłości. Może również kogoś, z kim mieliśmy związek kiedyś. Może ten kontakt się odnowić. Ktoś z odległej przeszłości, albo nawet nie takiej odległej, może do naszego życia w jakimś sensie wrócić. Kochani, zaraz wrócimy do tego czytania. Najpierw jeszcze przypomnę, że na moim YouTubie w zakładce filmy znajdziecie czytania na nadchodzący rok 2026 dla poszczególnych znaków zodiaku, a także czytanie ogólne. Są one za długie, abym mogła udostępnić je na TikToku, więc kochani, zaglądajcie na mojego YouTube'a. <clears throat> Tam są oczywiście również czytania na każdy dzień, tydzień, miesiąc, również dla poszczególnych znaków zodiaku. No i czytania tematyczne, przesłania anielskie, czytania z fusów kawy. Zapraszam Was też od razu na czytania indywidualne. Możemy zrobić takie czytanie całościowe, ogólne, w którym rozpatrujemy wszystkie sfery życia. Jest to czytanie bez limitu czasu, bez limitu pytań. Możemy także zrobić czytanie na jedno pytanie. To również nie jest tylko odpowiedź na tak lub nie, ale dogłębnie i wnikliwie za pomocą kart tarota oraz swojej intuicji badam dany problem lub sprawę. Kochani, zapraszam też Was na prywatne kursy tarota. Również możemy tutaj ustalić cenę, tak promocyjnie z okazji świąt i Nowego Roku oraz na reiki i jajowanie, czyli oczyszczanie energetyczne za pomocą jajowania. <clears throat> No i dobrze, i wróćmy teraz do czytania, bo się nam czas kończy. Szóstka pucharów może mówić o tym, że tego dnia będą ważne sprawy związane z dziećmi. Zwróćmy więc na to, kochani, uwagę, zaopiekujmy się też naszym dzieckiem wewnętrznym.